Po tym jak na Zatonie zbadaliśmy wszystkie helikoptery i prawie uwierzyliśmy, że idzie nam dobrze, przenieśliśmy się na stację Janów. To tutaj stalkerzy odpoczywają od mutantów, wymieniają się historiami i patrzą na nas, jakbyśmy urwali się z choinki. Trudno im się dziwić. Co dalej? Będziemy szukać wskazówek, spotykać stalkerów i oczywiście pakować się w kłopoty. Plan na teraz? Nie zginąć. Plan na później? O tym pomyślimy.
Ja nie mogę. Ej, kurwa, jak się strzela do chuja?
Piszę, masz 0 se kliknij pacanie.
No. Nic.
Mam artefakt.
Czy masz broń w trybie zabezpieczonym?
Wszystko, nawet nożem cię nie mogę.
O nie!
O, pierdolnąć.
Nie no.
Zostaw moją broń, kutasie. Za broń mnie ciągnął, skurwiel.
Ej, jeszcze jeden. Nie strzelaj jak ma tarczę, kurwa, tak mu chuja zrobi.
Kurwo.
O, moja broń!
O, dobra, zdech.
Wyto.
Idziemy do bunkra naukowców, bo oni tam chcą, żebyśmy pomogli żebyśmy osłaniali im
Dupę.
badania, jak będą robić badania.
Czyli dupę.
No, w skrócie to tak. Dobra.
A, żeś teraz mi...
Co musimy zrobić?
Kurwa, co jest?
Wszyscy są? O kurwa, zombie.
To jest.
Co tu się odjebało?
Tepło nas prosto na zombiaków.
Tam jesteś, kurwa, akustyczny.
Kurwa.
Świnia, jadą, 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 biegną, biegną, biegną.
Gdzie?
No tu, tam gdzie patrzę.
Noktowizja to by się przydała, tak szczerze.
No bo ja miałem pół HP i nagle mi spadło całe.
No bo jak jesteś przy ogniu, to ten HP dużo leci.
Zobaczę, czy ja nie mogę.
Może tak.
Spada mi, ale nie też FPS. O kur... co jest?
Gdzie ty kula lecisz?
Co on?
Ty ciebie pojebało?
Gdzie on jest?
Kaj kula.
Lecę!
Do góry się popatrz.
Lecę!
Co jest?
Kula umrze, kula umrze, kula umrze.
<laughs> Co się Co się...
Nie wiem. Odbiło mi nagle. Stałem obok was i mi odbiło.
Dziękuję.
Zamknij ryj.
Dziękuję, dziękuję.
Ja też już idę do was.
To...
Aha, bo ty tego złapałeś. UAV.
Kich? Kiła?
Ifano?
Rzeżączka. Ale kombo, zawsze chciałem mieć komplet, normalnie bingo.
No.
A tu artefakt jakiś wyłapaliście?
A nie. Zaczekaj się, to możemy spróbować złapać, tylko robię save'a.
O kurwa. Ciepło tu je.
No, jest, pomoże mu ktoś?
Od czego to są obrażenia? Od czego?
Pire.
Kurde, Rafał.
Temperatury, wiesz?
Umrę, umrę, umrę.
Bo się patrzysz plecami i idziesz.
Jak plecami? Przodem szłem do ciebie.
No, a mam ci klipa zrobić.
Ech.
No nie, bo byłem do ciebie, stary. Mam ci skina zrobić.
Dobrze jest, dobrze jest.
Szłem cały czas w twoją stronę.
Prawie drugiego artefakta złapałem. Dobra, szybko idę po artefakty, póki jeszcze nikogo nie ma, żeby nikt się nie zdążył wyjebać.
Okej, idę się wyjebać.
Proszę nie, nie idź się wyjebać.
O, idę się wyjebać, idę, idę.
Proszę nie, nie idź się wyjebać. Artefakt mi się zbugował. Dobra, tego drugiego się nie da podnieść, wiesz? Co on robi? Ty widzisz to, Rafał, jak on się trzepie? Zajebiście.
Jeszcze pomysł.
Prawie cały pancerz rozjebany.
O,
Sprzedam artefakt, całą kasę z artefaktu na naprawę muszę musiał wydać. Chodźcie do naukowców. I tam położyłem taki skaner i go musimy obronić.
Ja nie mam w ogóle pod termo.
O kurwa!
ale jebło.
Ale jebło, aż zły wyjebał, kurwa.
Ty, ale dwóch naraz zdjął. Dobry jest. A ja chyba save'a nie zrobiłem, jak wyszedłem ze środka.
Nie wiem.
A, do dokumentu poszedłem, no.
O kurwa, czekaj, bo masz kłopoty teraz. No to są najemnicy jeszcze po te dokumenty.
Opie, ja mam sajgę tutaj, to...
Tak, ja bym wiedział choć...
Oła!
Mhm.
No a ty masz zasięg.
Przeskanował mnie.
Właśnie o tym mówiłem.
A ma zasięg. Ja cały czas przeciążony już biegam, dlatego podrzucam nawet wam itemy do kieszeni.
Ja też.
Dobra, robimy wycieczkę do oazy. Tylko tu będzie kwestia, bo tam jest taki zajebisty artefakt. On daje w chuj dużo pozytywnych rzeczy, ale również może pomóc naukowcom w ich badaniach. No i co teraz? Oddajemy im ten taki artefakt, czy nie?
A ile płacą?
Niedużo. Skromnie.
Czyli znasz odpowiedź.
Chodź Kamil, szybko, bo nas śledzą.
Mhm.
Bo was śrubką uderza, chodźcie tu.
Kurwa, ty. Spokój się. Ten energol jest taki dojebany, że mi stamina rośnie, jak ja biegam. Możesz tak...
Kurwa mnie powa. I kto mnie podniesie? Ty sam się podniosłem, co jest?
Dobra, wbijamy do środka. Dobra, wchodzę.
O! Już chcę poszczelać.
Wchodzę.
Kurwy syny zostawiły mnie.
Kurwa, ale go wywróciło! Widzisz go?
No to nie, nie, u mnie normalnie leżą na ziemi.
Żebyście tam kurwa latać nie zaczęli.
Dobra.
Coście tam weszli?
Ale pompą, stary, jak w jakimś składzie, nie?
Drzwiami.
Ale to zajebiście wyglądało.
Jakimi kurwa drzwiami?
Dobra, my czekamy tutaj. A ten Rafał to do odjebania będzie zaraz, nie?
Zlutował. Strzel w niego.
Kurwo.
Ostatnia amunicja.
Ciekawostka. Chodź tu ktoś. Patrz, patrz. Ja strzelę do ciebie i patrz. Widzisz?
O.
Co się stało?
Patrz.
Dobra, z granatnika dostaniesz teraz.
<laughs> Może lepiej nie. Ty kurwa nie umie przejść.
A mnie kurwa. No cofa mnie cały czas, stajesz?
Poziomków z monolitu idziemy, nie?
Ja bym jeszcze na Jano wskoczył, kurde.
No kurwa, nagle działa za piątym razem.
Tylko ziomki z monolitu są tutaj. Zaraz obok nas. Tylko nie strzelajcie do nich od razu.
Nie, nie, Rafał jest daleko, spokojnie. Jakiś bebok tu chodzi.
No faktycha. O kurwa, bo to jest kontroler, ty!
Odsuńcie się!
Chyba zdech. Co tam jest tam daleko? No tam wolność jest i też się strzela. O kurwa!
Jep.
Dobra, czekaj,
Ma ktoś jakieś dokumenty Jupitera?
Ja oddawałem.
ja mam też coś, to ja zaraz z nim pogadam, zobaczę. Okej, ten skaner fajnie
No.
Dobra, dajcie mi te dokumenty, proszę.
daje, że... Już daję.
Trochę lipa by było, jakby się gra teraz zlokowała. Odjebie, jak ktoś jeszcze będzie siedział w nim. Dziękuję.
Jak to już jak tu broń nie można wyciągnąć. Ale bejta zajebu.
O, działa. Dobra, naprawiło się. Co tam masz?
Właśnie.
No właśnie, tak, zapomniałem.
Chłop, co ma kaszkiet, kurwa.
Wszyscy potrzebujemy takiego kombinezonu. To będzie problem.
Nie wiem, a co?
Tak jak kula ma.
No.
Ja mam pomysł na jeden.
No.
Trzeba kulę wywieźć.